Tu tatuś tam jest i ja tego. Bawcie się! Bawcie się, moje koleżaneczki, przyjaciółki. No. Tu Felcia, tu Cika. Dwa przyjaciółki, tak? Dwa przyjaciółki? Tak? Dwa przyjaciółki? Tak? Tak? No. Dwa przyjaciółki. O, proszę bardzo. Bo nie wiem, jak to mam kamerować. Dwa przyjaciółeczki, tak. No. Nie wolno. No. Mhm. Dwa przyjaciółki, tak? No. Przyjaciółki. Gdzie są przyjaciółki? Przyjaciółki. No. Piękne są. <coughs> Dwie przyjaciółki. Tak? Bawią się i świetnie się dobrze się bawią. Następnie mamy pięknego gościa. Mamy tak, Felcie, naszego gościa. Cika to z nami jest, mieszka. Miszka też mieszka obok nas. Idźcie, obok nas. Dobra. I mamy tego gościa, ładnego gościa, biały kot. Nazywa się Biały. O, Biały. Ale nie można puścić go tu. Bo są tutaj ta Felcia i ta yy, Cika. I nie mogę puścić go, bo ma pchłę i nie wiem co jeszcze. Lubimy zwierzęta, ale najlepiej nie.
No ale czy z psem, z kotem się nie zgodzi?
No nie, nie zgodzą się, nie. A tutaj są zgodni. O, proszę bardzo. <laughs>
To jest koleżanka Czyki.
No, dokładnie.
Koleżanka Czyki. Karinka,
No.
ten nie zjadł obiadu, bo on jak coś, to jeść nie może.
A tu babcia, o.
Karina, weź no.
<laughs> Piękne. No co weź, no.
Zapałki mi wynieś, albo przynieś swoją zapalniczkę.
A gdzie mam?
W szufladzie.
No dobrze.
No bo już się skończyły zapałki.
<laughs> Dobrze. Tu są dwie przyjaciółeczki. Po pierwsze idę iść zabaw do zapalniczki.
Zapalniczka.
Zapałki, nie wiem. Siap!
O, proszę bardzo. Idę <laughs> tym kotem. No, no i tyle. Fajna droga, no. Fajna ścieżka. Po pierwsze, po drugie to dziękuję nam bardzo dużo subskrypcji, bardzo dużo. Jest chyba sześćdziesiąt pierwszy subskrypcji. Bardzo, bardzo się cieszę, bardzo dziękuję. Będziecie chcieli jeszcze, no kotek, znowu mamy. Będziecie chcieli, mm, yy, chcieli, mm, no nie wiem, film z zwierzętami. Dajcie łapkę w górę, bo ja lubię zwierzęta pokazać, yy, pokazać zwierzęta. Yy, może być, nie wiem, Felcie jak się bawią, ściką. Może będzie vlog mały. O, tutaj będzie mały vlog. O, jak pokażę zwierzątka. Tu mały kot odwiedził nas. Tak, dokładnie. <laughs> I ale się przepłętał. Ja babcia mówiła mi. Przepłętał się. Proszę. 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 No, tutaj tu jest działka. Nie jest taka mała, ale działkownia. Tutaj truskawka. Trzeba to y, jej musimy pochować to. Tak, pochować trzeba, bo zaraz będzie już prawie chyba jest jesień, tak jest, na pewno jesień. A to moja... Poczekajcie, pokażę wam, o co chodzi z tą zabawką. Będziecie się pytać. Pokażę wam, o co mi chodzi. Zabawka jest bardzo taka, taka prosta. Dla ciki albo dla felci. O, <laughs> dla przyjaciółki. No. Teraz utrudnienie dam jej. O. Felcia, poczekaj. Stój. Nie.
Musi wszystko... Poczekaj, Felcia, no. Tu, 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 Felcia, Felcia! Albo Cika. No dobra. O, Cika łapała. Super! Super piesek. Tu ma Felcia. O, tutaj masz. Tu ma. Tutaj są słodkości. Tak. Mhm. Chyba się nagrało. O, widzicie? Tak się bawimy. Bawimy się świetnie. <laughs> Świetnie się bawimy. Ślicznie. Ślicznie, Felcia. Ślicznie. Ślicznie, Cika. Ślicznie, Felcia. Teraz Cika. Teraz coś. Ale Cikusiu. Poczekaj. Bawimy się. Nie, poczekaj. Tu masz. Tu. Czekaj. Ślicznie! Ślicznie, ślicznie. Teraz Felcia. Taka zabawa fajna. Fajna, fajna jest zabawka. Sama. Dobra, teraz musisz sama. No, musisz sama. Tu, tutaj coś. Noskiem, noskiem, noskiem. Noskiem, noskiem. No. Tu, no, noskiem, noskiem, noskiem. Tu, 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 tu. Dobrze. Trzeba pieska nauczyć. No dobra, dam jej, bo nie będę ją męczyć. Mę... Tutaj Cika. Tu Felcia. Nie będę ją męczyć. To ma. Nie będę ją męczyła. Ja to polecam każdemu zwierzęciowi. No. Super. Bym. Tak, ślicznie, ślicznie jesteście, śliczne. Trzeba obie pogłaskać. Pamiętajcie o tym. Obie. Obie pogłaskać. O, proszę bardzo. No i teraz możemy się pożegnać. To się wam się podobało, dajcie łapki w górę. I dużo y, subskrypcji. Z dzwoneczkiem. Będzie nowy film w kanale. To będzie nowy aparat, to wtedy będzie nowy film. To na razie, pa!